Aż trzy tysiące dwieście siedem złotych za banknot radarowy dziesięć złotych Mieszko pierwszy, który mamy w portfelach teoretycznie. Zapraszam na króciutki film, już tłumaczę, które banknoty są więcej warte i czego szukać. A więc cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Banknot, który widzicie, to był ten nominał, ale nie te numery. Tam był zestaw radarowy, numery radarowe o nocie siedemdziesiąt. Tutaj już Wam zaraz wytłumaczę, co to jest. Tutaj jest taki grading P M G. Tam była nota najbardziej poszukiwana, siedemdziesiąt, najwyższa, wyższej się nie da, czyli banknot ideał, oglądany przez trzy osoby i oceniany pod mikroskopami, czy nie ma zniszczeń i załamań. I dopiero wtedy taki banknot może dostać tak wysoką notę. Radar tam był dziewięć osiem dwa dziewięć dwa osiem dziewięć. Tu macie screeny z tej licytacji. Już tłumaczę. Pięć największych ofert, słuchajcie, dwie osoby się biły, bo widzicie tutaj dwie dały po tysiąc, potem dwie się biły aż do trzech tysięcy dwieście złotych. Ciekawe tylko, która, kto był na samej górze i ile był w stanie jeszcze dać za ten banknot, ile obstawił, czy obstawił cztery tysiące, ale tego się pewno nigdy nie dowiemy. Słuchajcie, gdybyś posiadał taki banknot zniszczony jak tutaj na filmie i byłby bez tego etui, no to niestety nie wiem, czy byś dwadzieścia złotych za ten banknot dostał. Ale jeżeli byłby w stanie idealnym, no to już na pewno są w wyższej cenie. I słuchajcie, zaraz już tłumaczę jeszcze, jakie serie zbierać. I tutaj jest ten grading, gdzie banknot jest wyceniany, nota sześćdziesiąt siedem jest dość wysoka, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć bardzo wysoka, siedemdziesiąt to już jest maks, najbardziej chodliwe i drogie tematy. Widzieliście ostatnio dwadzieścia złotych, za ile poszło, a tutaj dziesięć złotych, słuchajcie, za trzy tysiące dwieście. Ja posiadam dziesięć złotych, słuchajcie, w takiej innej firmie, mniej cenionej i tutaj już Wam tłumaczę. I słuchajcie, najbardziej poszukiwana seria tego banknotu to emisja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, tak jak ten tutaj na filmie. Seria Z A jest wyceniana do tysiąca złotych za banknot. Słuchajcie, tylko problem jest taki, że ciężko w ogóle trafić w ten, w ten rocznik już. Tutaj widzicie dziewięćdziesiąty czwarty, pierwsza seria A A, numer pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dwa, numer banknotu, którego akurat ja posiadam i tutaj jest banknot w stanie idealnym. Teraz spróbujcie, drodzy Państwo, znaleźć w obiegu do końca wakacji banknot dziesięć złotych emisji dziewięćdziesiąt cztery. W ogóle jakikolwiek, jakąkolwiek serię. Gwarantuję, że większość z Was na liczniku będzie miało stan zero. Słuchajcie, piszcie, kto w obiegu jeszcze trafił dziewięćdziesiąty czwarty rok. Nawet jeżeli ten film już oglądacie dwa trzy miesiące później, poszukujemy oczywiście serii Z A oraz ciągu cyfr. Jeżeli te osoby, które już mnie oglądają, to wiedzą, o co chodzi. To się nazywa tak zwany solid. Jeżeli by tutaj było A A i byłyby same jedynki, dwójki, trójki, to ten banknot oczywiście kosztuje dużo więcej, do tysiąca złotych, w zależności od stanu zniszczenia tego banknotu, ale nawet takie pomięte pójdą za dwie, trzy stówki, to na pewno, bo ja bym był w stanie dać, nawet gdyby ten banknot był zniszczony, a byłyby same jedynki, No to bym był w stanie dać dwieście trzysta złotych za taki banknot. Słuchajcie, i nie tylko ja, bo znam dużo ludzi, którzy zbierają takie banknoty. Oraz zdarzały się dwie różne numeracje na banknotach, czyli tutaj macie, widzicie, na czarno i na czerwono różne cyfry i tu na przykład byłaby jedna końcówka dziewięćdziesiąt dwa, a druga końcówka dziewięćdziesiąt trzy. Zdarzają się takie banknoty, to jest mega, mega rzadkość, ale być może Tobie się poszczęści i tu również banknot zniszczony będzie w dużej cenie. No i oczywiście monety, banknoty, znaczki wyceniam na Instagramie. Czas oczekiwania na odpowiedź do tygodnia, mamy wakacje. Także słuchajcie, wszyscy wypoczywajcie, życzę miłego wypoczynku, a filmy tu już się Wam o banknotach inne wyświetlają. Jeżeli chcecie, żeby mój kanał dalej nagrywał filmy, to w opisie są filmy do udostępnień na Facebooku. Codziennie po jednym udostępnicie. Tam są trzy filmy, czyli w piątek jeden udostępnicie, w sobotę, w niedzielę. Zobaczymy, jak Wam pójdzie. Od tego będzie zależało, czy ja w ogóle będę się zajmował jeszcze tym kanałem i wycenianiem monet, banknotów i innych rzeczy. No oczywiście, jeszcze raz, wakacji udanych. Trzymcie się i do następnego. Hej!